Chyba nikt nie ma wątpliwości, że narosło nam tej biurokracji zbyt dużo. Stworzyła się cała buchalteria urzędnicza, szczególnie wokół tych środków pochodzących z budżetu Unii Europejskiej. I mówią o tym nie tylko przedsiębiorcy, ale mówią także o tym i rolnicy, i samorządowcy, i praktycznie wszyscy, którzy z tych pieniędzy korzystają. I jedną z największych barier dzisiaj właśnie rozwoju gospodarczego jest ta biurokracja. Przeregulowaliśmy ten cały system i trzeba go niestety po pierwsze przejrzeć, zobaczyć, co można zmienić, jakie przepisy można odwołać. Powinniśmy wprowadzić żelazną zasadę, że jeśli jeden przepis wchodzi w życie, to drugi przepis powinniśmy wycofać, a najlepiej nawet dwa, bo inaczej w tych regulacjach już całkiem utoniemy. Zwrócił na to szczególnie uwagę raport pana premiera Draghiego. W sumie to wszyscy wiedzieliśmy o tym od dłuższego czasu, natomiast nie było motywacji do tego, żeby to zrobić. Cieszę się, że dzisiaj szczególnie w Polsce ta deregulacja nabrała takiego znaczenia. Są zaangażowani w to nie tylko pracownicy Ministerstwa Rozwoju i Technologii, ale osobiście pan premier Donald Tusk i niezwykle ceniony i szanowany przedsiębiorca, jakim jest pan prezes Rafał Brzoska. W ubiegłym roku, w styczniu, jeszcze gdy pełniłem funkcję ministra rozwoju i technologii, powołałem pełnomocnika do spraw deregulacji, pana mecenasa Mariusza Filipka. Stworzyliśmy w Ministerstwie Rozwoju i Technologii zespół, który składał się z przedstawicieli środowisk biznesowych w Polsce i ten zespół wraz z panem mecenasem Filipkiem stworzyli pierwszy pakiet deregulacyjny, projekt ustawy, który został już zaakceptowany przez Komitet Stały Rady Ministrów. W tej chwili wiem, że pracują już nad drugim pakietem. W to włączył się także pan prezes Rafał Brzoska ze swoim zespołem, więc nie mam najmniejszych wątpliwości, że to jest możliwe, się uda.